A dziś 6 listopada 2024. To może być trudny dzień, dlatego że tarot w karcie dziewiątki buław prognozuje przede wszystkim zatrzymanie, tak? Czyli obawiam się, że sprawy, którym Państwo chcieliby nadać bieg, one się nie bardzo ruszą z miejsca. To jest karta, która pojawia się wtedy, kiedy nasze wszelkie działania, nasze wszelkie starania, niezależne od nas, niezależnie od tego, jak bardzo byśmy nie chcieli, no niestety nie są zdane na sukces. Są po prostu, może nie tyle bez sensu, ale niewątpliwie w zasadzie nic z tego nie wynika. W związku z tym tarot mówi tak. Oprzyj się na tym, co masz, bo ważnym w tej karcie jest również to, żeby nie zapominać w pędzie ku czemuś nowemu o tym, co Państwo już mają, co Państwo osiągnęli. Dotyczy to wszystkich dziedzin Państwa życia, nie tylko spraw zawodowych, ale i oczywiście osobistych i zdrowotnych. Proszę dzisiaj nie pędzić przed siebie, proszę się zatrzymać. To jest karta, która namawia do takiej alienacji, nawet przed samym sobą, żeby dać sobie czas. Tak Państwo niech zrobią i na pewno będzie następny dzień zdecydowanie bardziej przyjazny. A my się polecamy. dobrawróżba.pl.